Oto właśnie klasztor świętej Katarzyny. Od roku trzechsetnego po Chrystusie żyją tutaj mnisi. Sam klasztor wybudowano za czasów cesarza Justyniana około roku pięćset trzydziestego. Minęło trochę czasu, zanim Tischendorf zdobył zaufanie mieszkających tam zakonników. Wpuszczono go jednak do klasztoru i w miarę upływu czasu coraz bardziej mu ufano. Ostatecznie pozwolono mu zamieszkać w starej, zaniedbanej części zapełnionej starymi księgami i rękopisami i zabrać się do poszukiwań. Jednakże najbardziej dokładne przeglądanie znajdujących się tam ksiąg nie dało pożądanego rezultatu. Pomógł dopiero przypadek. Pewnego dnia Tischendorf spostrzegł zakonnika dźwigającego pełen kosz starych pergaminów. Zapytał, czy mógłby je przejrzeć. Ku swemu zdumieniu odkrył wówczas sto dwadzieścia arkuszy starotestamentowych rękopisów. Mnich miał zamiar przeznaczyć je na opał, tak jak to uczynił poprzedniego dnia z zawartością dwóch innych koszy. Pokonując duże trudności, udało się Tischendorfowi czterdzieści trzy z odkrytych rękopisów zarchiwizować. Był to plon pierwszej podróży Tischendorfa. Po dziewięciu latach ponownie odwiedził klasztor, ale niczego więcej nie znalazł. Dopiero w sześć lat później pod poduszką jednego z mnichów znalazł to, czego szukał tak uparcie. Pod jakąś czerwoną księgą ujrzał pakiet rękopisów. Jak się okazało, zawierały sto dziewięćdziesiąt dziewięć stron Starego Testamentu i kompletny Nowy Testament. Ten właśnie kodeks synajski, księga pochodząca z klasztoru świętej Katarzyny, znajduje się dzisiaj w Muzeum Brytyjskim w Londynie. Profesor Kurt Aland, były dyrektor Instytutu w Münster, badającego teksty Nowego Testamentu, uważa odkrycie Tischendorfa za najbardziej znaczące znalezisko dziewiętnastego stulecia w dziedzinie poszukiwań starych rękopisów. A mówi profesor Aland.
Haben wir unendlich neues Material, aber trotz aller Anstrengungen haben wir es geschafft, Tischendorf.
Mamy wprawdzie bardzo dużo nowego materiału, ale jak dotychczas nic nie jest w stanie zastąpić tego, co odkrył Tischendorf.
Do dziś znanych jest przynajmniej pięć tysięcy dwieście greckich rękopisów i fragmentów Nowego Testamentu. Nasz instytut znalazł dotychczas tysiąc dwieście nieznanych rękopisów, które sfotografowano i przeznaczono do dalszych badań. dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich znanych rękopisów utrwaliliśmy na taśmach mikrofilmowych. Umożliwia to nam porównywanie tu na miejscu różnych tekstów. Zadaniem naszego instytutu jest poszukiwanie nowych rękopisów, ich porównywanie, sporządzanie fotograficznej dokumentacji i określanie czasu ich powstania. Rękopisy z najbardziej wartościowymi tekstami, które są możliwie najwierniejsze oryginałowi, stanowią podstawę do wydania przez nas nowej, zweryfikowanej wersji Nowego Testamentu w języku greckim. Instytut w Münster posiada niewiele oryginalnych rękopisów, ale dysponuje ponad dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami wszystkich innych zarchiwizowanych na mikrofilmach. Tutaj widzimy rękopis, z którego usunięto lub wydrapano pierwotny tekst, aby wpisać inny. Za pomocą specjalnej techniki oświetleniowej potrafimy dzisiaj odczytać usunięty tekst. W tym wypadku chodzi prawdopodobnie o część Nowego Testamentu. Wszystkie znane nam rękopisy są fotografowane i przechowywane tutaj, na tych właśnie regałach. W ten sposób możliwe jest porównywanie poszczególnych etapów powstawania rękopisu. Trzeba to robić bardzo starannie, aby jak najwierniej zrekonstruować oryginał i uzyskać duży stopień pewności nawet w najdrobniejszych szczegółach. Ta oto szaro-niebieska książka zawiera tekst Nowego Testamentu w języku greckim, opracowany w Instytucie Kurta Alanda w Münster. Świat jest pełen ludzi i dla wszystkich z nich napisano jedną bardzo ważną księgę, a mianowicie Biblię. Żaden inny tekst antyczny nie przechował się w tak nieuszkodzonym stanie. Jak do tego doszło? W Ewangelii według świętego Jana i w pierwszym liście świętego Piotra czytamy: i wiele innych znaków, których nie zapisano w tej książce, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście, wierząc, mieli życie w imię Jego. Trawa uschła, a kwiat jej opadł. Słowo zaś Pana trwa na wieki.